W jednym z komiksów Deadpool napotyka na swojej drodze śliczną, młodziutką dziewczynę chcącą skoczyć z dachu należącego do niego budynku jednego z oddziału Avengers drużyny Jedności. Tak, nie przesłyszeliście się, Deadpool był w tamtym czasie w Avengers i był bardzo sławny i bogaty, ale nie o tym w tym materiale. Najemnik z nawijką podchodzi do samobójczyni w dość nietypowy sposób. Zobaczcie sami.
Nie skacz! Proszę nie tutaj! Siedziba Parker Industries jest kilka przecznic dalej. To świetne miejsce do rzucenia się w objęcia śmierci.
Ty, ty sobie żartujesz?
Ugryzł mnie radioaktywny klaun.
Puszczaj mnie!
Deadpool tłumaczy dziewczynie, że budynek przeszedł ostatnio sporo zniszczeń po walce z Ultronem i ostatnie, czego mu potrzeba, to żeby wkrótce nawiedzała go jeszcze smutna, zabłąkana dusza młodej dziewczyny. Stwierdza, że prawdziwy bohater z pewnością wymyśliłby coś głębokiego, co przekonałoby ją do zmiany zdania, ale niestety w tym momencie jest ona zdana tylko na niego.
Jestem Deadpool, a ty jesteś?
Nie.
Eee, nie?
Nie udawaj, że cię to obchodzi.
Spoko. Na razie to nie obchodzisz mnie wcale. Ale tak z ciekawości, czy to przez chłopaka albo dziewczynę? A może przez brak kasy? Czekaj, już wiem! Wyszłaś za sukuba, który niszczy ci życie, zgadza się?
Próbujesz zachęcić mnie do skoku?
Deadpool zaprzecza, po czym ponownie wskazuje kierunek siedziby Parker Industries. W odpowiedzi nastolatka oznajmia, że go nienawidzi. Deadpool proponuje więc ciekawe rozwiązanie. Zanim dziewczyna postanowi się zabić, chce, aby spędziła z nim jeden dzień. Z niechęcią, ale ostatecznie nastolatka się zgadza, a Deadpool oznajmia, że zna gościa, który ma bilety na zabójczo drogi musical Hamiltona na Broadwayu.
Na pewno nic im nie będzie?
Powiedziałem, że znam gościa, który ma bilety. Nie mówiłem, że nam je odda. Ale nie martw się, to bandyci. Zasłużyli sobie.
Ech, po prostu się zamknij.
Deadpool odprowadza dziewczynę do taksówki, pytając gdzie teraz, a ta odpowiada, że na taras widokowy w Parker Industries. Najemnikowi wydaje się, że dziewczyna sobie żartuje, ale gdy dociera do niego, że tak nie jest, decyduje się spróbować innego sposobu.
Dobra, skończmy z tym gównem. Czy twoje problemy można rozwiązać piąchą?
Tak, tak, wiem, co zaraz powiesz. Przemoc niczego nie rozwiązuje, bla, bla, bla.
Strasznie kiepsko zgadujesz, co ludzie powiedzą. Przemoc rozwiązuje wszystko!
Deadpool wyciąga listy z prośbami do Avengers, tłumaczy, że gdy Matoła odczytuje je i rusza, aby pomóc ofiarom i dowalić ich oprawcom. Początkowo dziewczyna jest sceptyczna, ale w trakcie jazdy taryfą Wade'owi udaje się ją przekonać. Nastolatka zdradza mu też swoje imię, Danielle. I tak oto Deadpool i Danielle obijają kilka szumowin, a także odzyskują skradziony sprzęt. Gdy dziewczyna dała upust swoim emocjom, Deadpool kradnie motocykl, a następnie podwozi ją pod klinikę. Danielle jest zła na niego, gdyż obiecał, że po wszystkim pozwoli jej odejść. Deadpool oznajmia, że nie może jej do niczego zmusić i też sam nie jest w stanie jej pomóc, ale wie, że ci ludzie już jak najbardziej. Nie uważa też, że jest wariatką, a jedynie potrzebuje nieco pomocy. Wade zgadza się wejść razem z Danielle do środka i oddaje ją w ręce personelu.
Niezabicie kogoś jest znacznie trudniejsze.
Oczywiście, gdy jest już po wszystkim, Wade'owi przychodzi do głowy idealna rada. Pamiętaj, że nieważne jak bardzo jest źle, życie jest zmienne i zawsze jest szansa, że tuż za rogiem czeka na ciebie coś wspaniałego.